W Minecrafta Super M C. Dobra. No i co? Oczywiście modziki. Ee, jest i tu S A, e, trąby. Tu podobno S A, ale nie wiem, czy to jest S A. No. Ym, mój kolega będzie ze mną grał i będziemy we dwójkę grać. Dobra, ja mu oddaję klawiaturę. I co? No ja... Ja do niego, poczekajcie. Zadzwonię, bo jest trochę ode mnie. Do niego zadzwonię, poczekajcie. Na Discordzie oczywiście. Gdzie to jest? Zadzwonię do niego. Dobra, let's go. Niech odbiera. O, oczywiście. Gdzie tylko...
Halo, siemanko.
Siemanko. Ym, tepaj. Czy masz jakiegoś Nemosa?
Co?
Masz Nemosa?
Nie.
Dobra. A masz jakiegoś...
Siemano, widzowie.
Ym, weź tepnij, weź tepnij.
Już tepam się.
Ej, normalnie rudy są lepsze, jak mi zainstalowałeś tego modzika.
No.
Już akceptuję, akceptuję. Dobra.
Jakiego serial Magica włączyłeś?
Ym, ym, trąby, trąby, trąby.
Też mam problem. No, co ty robisz?
Weź zrób Nemosa, chcesz opsa? Ej, ale normalnie rudy są fajniejsze. Nie zauważyłem tego. Weź mi open Enemos, please. Ej, żebym się tylko nie, żebym się nie wywalił, bo będzie przypał.
Czekaj. Tam. Tylko że do mnie ludzie nie pisali, jacyś.
Ej, czemu ty zamurowałeś? Weź od muru. No dzięki.
A, że nie marnować obsa. Chłopie. Byś nie wiedział.
Poczekaj. Poczekaj, do E C odłożę czaszki. Ej, y, mam tego? Mam łaskawieńca wyku?
Co?
Mam we, o, łaska, ułaskawieńca w, w rączce?
Masz.
Okej, ty też masz.
Tylko że nie wiem, czy nie to na górze zrobił, bo tak to chyba dedniemy.
Ej, weź wyłącz. Ej, weź powiedz, jak wyłączyć czat. Ej, jak wyłączyć czas, y, czat?
Co?
Jak wyłączyć czat?
A, to zaraz przyjdę do ciebie.
Dobra, to dawaj.
Trzymaj ustawienia. Mhm. Czat, rozmiar czatu i tutaj.
No to weź wyłącz.
Zero?
No, dobra.
Dobra, git, teraz już nie masz.
Dobra. Dawaj, gramy, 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 gramy. Weź poczekaj, poczekaj. Tepa, tepaj. Proś, y, tepaj, tepaj.
Aha, jeszcze mi zostało siedem minut.
Ale, ale co?
No, dostałam sześć minuta.
Czekaj, bo ja nie będę musiał...
Umiesz łączyć czat?
Umiem, umiem.
Tylko daj sobie na stówę.
A, zakaz spamu, to poczekaj.
Ej, ludzie! Patrzcie, jak to się robi.
No ty debilu. No ej. Weź mnie nie bij, mieliśmy sojusz.
Tak strefa wasz kolega, poradnik.
Weź, no weź.
Tylko tak swojemu koledze nie róbcie, bo on będzie zły na was.
<laughs> Już,
To było, to było dla kontentu. Więc, więc jakby co, nie róbcie tak swojego koledze.
już jest.
To było pod film.
Dokładnie tak, dobra. Ej, ej, czemu dali zakaz spamu? Szkoda. Weź mnie, kurde, nie bij, no.
Patrzcie, poradnik, jak zabić kolegę.
Ej, tepa się ktoś!
Robi.
Tepa! No weź już! Nie bij, nie bij, nie bij, tepa, tepa!
Dobra, ludzie, jakby co, jak zginiemy, to będzie jego wina, tak?
Ej, poczekaj, poczekaj. Jestem w walce nadal, nie mogę go tepnąć. Od razu łeba stawię, jak wyjdę. Powiem ci trzy, dwa.
Repair Lil, a?
Tepa, tepa się, tepa się, tepa się. Grincha dostał. Logon.
Uciekł, uciekł, uciekł. Tepnie kolegów, idź na spawn.
Dobra. Nie mogę, jestem podczas walki.
Okej, nie będzie.
Tepnie kolegów, jak nic. Bierz obsa i tep...
Idź na spawn.
Dobra, jest, dobra. Masz jakiś ten? Dobra, idę na R T P i cię tepnę. Poczekaj, wkopię się pod ziemię.
Nie, nie idź pod ziemię.
Nie? Tu czekaj. A ja już jestem pod ziemię, dobra, tepam cię.
To tepnij się do mnie.
A, to czekaj. A ty się tepniesz chyba do mnie.
Tysiąc. Czekam, aż się tepniesz. Bo widzowie czekają. I się nudzą.
Ale czekaj, e, o, zapomniałem.
Widzowie, tylko jakby co, ta, to, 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 jak chcecie, to poćwiczyć tak na nim.
Ale ty mnie strapujesz.
Ale nie, nie, nie. Jakby co, nic nie mówiłam. Jakby co, tylko do siebie mówiłam. Tak dla beki sobie mówiłam.
Weź mi wyślij.
Co?
Weź mi wyślij. Prośbę.
Ale ty dąś tepnij, debilu. Żeby się bawić całą noc. Dzięki. Hmm, teraz ostatnia perła. Zobaczymy, gdzie ostatnia. Tu. Dobra.
Dobra, rób tego nam.
I tu umiesz na nosa, nie mówisz. Musisz się najpierw nauczyć, ja tu buduję. Jasne? Jestem twoim zawodnikiem.
Ile masz krwi wampira?
Dwa.
Okej. Nie dwa, tylko dwie.
Ej, dobra, chodź do tego Nemusa.
Co, czemu ty go rozkopałeś?
Chodź.
Ej, czekaj, zróbmy, żeby nie mógł zorać. Ej, jak on tepnie kolegów.
Nie, najpierw ty! Idź tam po prostu i nie gadaj. Zrób mi najpierw Nemuska. Czy ty jesteś serio jakiś...
Czekaj, bo nie mogę... Czy tam? A, bo tu...
Czy ty jesteś serio jakiś...
Ej, bo ja patyku nie mam, weź mnie nie bij. Łe, poczekaj, zba... Ej, bo mnie wywaliło!
Co?
Mnie wywaliło z gry!
O kurwa. Nie waliło się. Widzę, że kiwasz głową. No dawaj. Weź tego Ender Chesta i weź sobie patyk.
Ale chyba nie mam.
Co?
Nie mam. Weź mi rzuć.
Mm. Czekaj. To chodź za mną.
Ej.
Weź ten miecz z knokiem.
Czekaj.
Taki diaks.
Diamentowy, niezniszczalność trzy, ostrość pięć i zaklęty ogień to nie. O, o, dobra.
O masz, poleciało.
Za co to sobie wziąć? Dobra.
I dawaj tu.
Ej, a ty też masz ten mod, co ja?
Chodź, ja to zamuruję.
Bo ja sobie chyba dzisiaj jeszcze poinstaluję trochę modów. Chodź tam. Czekaj.
Weź, idź. Ja to zamuruję. No, dobra. I zrób mi Nemusa.
Czekaj.
Czy ty jesteś chory na główkę?
Poczekaj, ja sobie usegre-, wysegreguję sobie ekwipunek.
A i chłop cię zabija od razu. No i pa. Tak ci działa. Ty się przejmujesz? Ty, ty, ty. Kolegu, zrób mi Nemusa. Nie na dół, tylko na górę. Jest, ja tu jestem do uczenia, a nie. Ale patrz, musisz mnie podbić i kowłeba. Weź sobie w, drugie, w drugą ręce kowłeba. Drugą. No i mnie podbij od razu kowłeba.
A ja czym się stawia w drugiej ręce? A, dobra, już skumam.
Patrz, jak to się robi. Odsuń się, odsuń się, odsuń się. A? A? I co, pa jak to się robi? Pa jak to się robi? Albo pana to. Weź się zniszcz na dole, nie na górze.
Ej, ktoś zaprasza na, na ty. Ej, weź, dobra, tepamy, tepamy. Ja chcę się nauczyć. Ej, albo gra...
Ale się trzeba nauczyć robić na nosa.
No to dawaj na jakiś serwer jeden na jeden będziemy grali.
To dawaj na minę start.
Dobra, to czekaj. To weź mnie nie hitaj, dobra?
Mhm.
Uff, widzowie, no jest ciężko. Bo ja niedużo gram w Minecrafta. Ja mam jedno konto, na której mam na tym serwerze czterdzieści śmierci.
Widzowie, on się powinien nauczyć od dobrego gracza, czyli tojtownik zero jeden podoba zero jeden. Dwa.
Oczywiście może być.
A i jutro będzie u mnie live'ik, gdzieś tak dziewiąta.
No więc wbijajcie na jego kanał, tojtownik. Ej, czemu mnie nie... Dobra. Y, set lol.
I duele. I cię zaproszę.
Jak najpierw sobie ogarniemy, jak to zrobić, bo są trochę problemy. Dobra, ja gram na czym? Y, weź zaproś mnie do duo.
Mhm, tak. Tak. I ty masz nick.
Y, tysio, y, milion I Q. I Q. Q I.
Mhm. Coś na jakimś złym ty, ty. Na jakim jesteś C H?
No C H? Czekaj, bo ja jeszcze nie wbiłem na ten. Y, list. A czekaj, na co ja wbiłem?
Hmm.
Poczekaj, chyba mnie nie ma.
Przed lobby.
Chyba. Poczekaj. Bo ja chyba. Nie. Set.
W wagonie kliknij, gdzie masz skrzynię. W jeden czy dwa.
Czekaj, bo ja jeszcze nie, nie, nie wbiło mnie na serwer. Poczekaj, ja nie mam wagonika. A na box S ym, P V P? Na, na jakim serwie w ogóle?
Na dół, na Minestar.
Minestar. List. Czekaj.
Tam masz ostatnie.
A, okej. Duo. Tl. Czyli to duo, dobra.
Tak. I powiedz, gdzie masz wagonik? W jeden czy dwa.
Czekaj. Czekaj, zmniejszę sobie czat. Ja jestem na dwójce.
A to ja idę do siebie. Party. Push i
Wejdź do mnie dołącz.
Set party.
Set P A R T.
I O I N
Czekaj, co? Set party.
I
Dobra, no. Tojtownik.
I O I N. Tojtownik. Spacja tojtownik. No.
Ja teraz jestem tym.
Nauczyłem się na nosy. Kolego. Kolego, nie możesz się tak rozpędzać, bo sam sobie zrobisz. Na nosa, wiesz? A na przykład takie coś.
No a ty miałeś mnie uczyć, a nie ty, żebyś mnie nie mosował.
Pa, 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 pa.
Ej, ale... Ej, halo! Ej, ale ty miałeś mnie uczyć. Ty miałeś mnie nie zabijać, tylko miałeś mnie uczyć.
No to ja cię właśnie uczę. Mówię, żebyś tak nie robił, bo takie coś się stanie.
No to...
A ja muszę zrobić ci nosa, chłopie.
No nie bij mnie. No a ja mam chyba ci zrobić, tak?
No tak, ale ty nie, mi nie zrobisz chyba, nie?
No to daj mi się tego nauczyć, Bambiku.
Powodzenia jest.
No ty miałeś mnie tego nauczyć, tak? A nie, żebyś ty mnie...
Tak, uczę.
No to daj mi z tego wyjść. Żebym ja ci zrobił Nemosa, tak na wol, tak powolutku. No cóż, widzowie, nagram odcinek, jak się nauczę robić Nemosa.
No to powodzenia, pozdro.
Elo, zostawiajcie łapki w górę oczywiście. I proszę was, no. Żebym się nauczył robić Nemosa. Elo.